Siemanko, tutaj Szymon, nagrałem swój kolejny odcinek z serii Szymonowic i dzisiaj jestem z Michałem i Sebastianem. Wcześniej byłem tylko z Sebastianem, a teraz jestem jeszcze z Michałem, ponieważ Michał już przyjechał ze swoich wakacji na Złotym Koniu.
Tak, w Tajlandii byłem. W Tajlandii byłem.
No.
Pociągiem musiałem tam dojechać, no. Yy, siemano, siemano, siemano.
I ogólnie dzisiaj będziemy no zbroić się, bo w odcinku z Sebastianem nam troszkę nie wyszło, yy, ale
Chyba ojczym, chyba ojczym jak w Minecrafcie grał. Powiem tyle.
co to jest?
Dobra, yy, no to co?
Dobra.
No to co, yy, dobrzy ludzie przed, przed monitorami albo przed telefonami.
No to zaczynamy, nie? Ogólnie widzowie, bardzo spodobał się wam się poprzedni odcinek z Nowych Szymonowic, część pierwsza. No to to jest oczywiście część druga. I stwierdziłem, że jak najszybciej nagram dla was ten odcinek, zmontuję go i wrzucę, yy, żebyście mieli coraz więcej do oglądania. Zostawiliście tam aż siedemnaście łapek w górę. Aktualnie tam jest.
Aż? Aż?
O,
Chyba, chyba nie aż, tylko, tylko yy, tego.
no, nie wiem, czy będzie się chciało montować te filmy.
No będzie mi się chciało akurat. Więc widzowie, pod tym, pod tym filmikiem zostawcie tak dziesięć łapek w górę.
Nie aż, tylko, tylko.
Fajnie by było, jakbyście zostawili piętnaście. Albo jeszcze więcej.
Nie no, fajnie jakbyście obejrzeli do końca, bo, bo tutaj będą się działy dobre, dobre rzeczy.
Bo będzie się działo.
Więc dobrzy ludzie przed ekranami, ja powiem tak, że żebyście, a, a nie powiem nawet kto, bo żebyście nie wiedzieli właśnie. Właśnie o to w tym chodzi, właśnie.
No i sobie będzie Ogi do Szymonowic.
Żebyście nie wiedzieli. Co? Co ty gadasz? Patrz to, patrz to, Legend, najlepszy achievement, pato, pato, pato. Bang, bang. Tyk, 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 tyk i achievement. Bang, esa.
Kampucki?
Co?
Nie.
Okej. Dobra, Alu.
No, jak to wam idzie? Bo ja sobie na razie jajca zbieram.
O nie, zabawa się zaczęła. Nie, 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 nie.
Nawet nie mam żadnego drewna.
Naprawdę? Dopiero to odkryłeś?
Ja sobie zwiedzam tutaj. Może jakąś wiochę znajdę.
Kur... Ma woda. O, miau, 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 miau.
No. Yy... Cicho, cicho. Yy, teraz ja mówię.
Cicho cienko.
Co? Powiem tyle. Jedyne co pamiętam w swoim życiu, to jak ojczym za młodu yy, poszedł pod Biedronkę i prosił o pieniądze, bo nie starczyło mu na piwko, a on akurat lubił bardzo pić.
Gówno.
Ojczym to jest bardzo dobry człowiek. Ojczym kropka k. Yy, no, właśnie.
Czyli kto?
Oczywiście yy, jest jeszcze pewna osoba Lach, ale nie powiem kto dalej, bo jeżeli będzie ta osoba to oglądać, to, to nie będzie za kolorowo, bo mieszkam blisko niej i będę miał przeje.
<laughs> A dobra, wiem, wiem kto, wiem kto.
Nie powiem nawet kto dalej. Yy, więc
Sa.
i jest jeszcze...
Chodzi o Sal.
Co? Dobra, nieważne.
<laughs>
Nie, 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 nie.
A kogo?
Co mogę mówić? To... No tego, ale jest jeszcze La Santa Mo. I nie powiem kto dalej, bo, bo lepiej nie ryzykować w tym świecie dobrym, takim małym, krótkim. W sensie krótkim, dużym. Znaczy...
Krótkim, krótkim.
A nie, nawet to. Dobra, nieważne. Nieważne, bo jeszcze będą to oglądać to tacy ludzie, tacy niedobrzy, że wtargną mi na chatę i nie będzie kolorowo. I nie będzie... Nie będzie płatku z mlekiem. Tak jak Szymon codziennie je.
No, lubię płatki z mlekiem, ale nie jestem od nich uzależniony jak ty.
No, akurat.
Ziomeczku, ziomeczku, ja ci powiem tyle. Ty, ty to lepiej, ty to lepiej yy, rób se kilof, a nie coś tam gadasz jeszcze do mnie.
Dobrze.
Bo ja na przykład yy, Travis Scott jestem. Playbook at the fame, Playbook at the fame, Playbook at the fame.
Fin, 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 Fin.
Właśnie tak. Dobra, nie no, ziomeczki, musicie dobić te przynajmniej dwadzieścia łapek w górę, żeby, żeby to był taki jedyny film, y, który będzie dobrze pamiętać was, w sensie my będziemy dobrze pamiętać wa, y, tego, wasze łapki w górę i komentarze i, i że no tak, tysiaczek wyświetleń musi być, tak? Musi, muszą być jednak jakieś zasady. Wy oglądacie, my zarabiamy, znaczy y, dostarczamy wam dobrą zabawę, a nie zarabiamy, bo to nie chodzi o pieniążki w ogóle, żeby, żeby nie tego, nie?
Nie, Sal.
Jakby to, to spoko. Jakby, jakby co.
No.
Jakby to jestem bardzo dobry, w dobrym sensie jestem.
Chodzi nam, chodzi nam głównie o zasięgi i żebyście mieli dobry content. Żebyście mieli co oglądać w sieci.
Ja jestem w dobrym sensie.
Dobry content, no pewnie, my dostarczymy najlepszego contentu, a nie jakieś wasze y, Gen Z, Srenzi. Co to w ogóle ma być?
Ja jestem
My jesteśmy najlepszą ekipą na polskim YouTubie, a wy gadacie jakieś Genzi, Srenzi, Tenzi i co tam jeszcze? Ziomeczki, realia, realia.
Bungee to jeszcze. Git.
Chodzę od rana. Na, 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 na.
Będziesz bity.
Dobra, ziomeczku, przestań. Tak, tak dobrze śpiewać.
Przestań, bo będziesz bity.
To znaczy co?
No.
To, to wcale nie tak, że ja się nad nim codziennie znęcam.
Chyba, chyba, chyba y, osoba, która to powiedziała.
O kurde.
Czyli ty. Mówiłem, że będzie.
No i widzisz, jak to się kończy właśnie, to jak się rozpraszasz się tego właśnie typu.
Kur...
Powiem ci, że skup się na tej gierce, bo, bo to jest dobra gierka, którą nie gram w ogóle teraz. Jakiś zielony śmietnik do mnie.
No boczek, nie uciekaj mi! Dej.
Łowce potwory. Jaki dziwny pieczony kurczak, on... To on jest z tego, jakiegoś innego koloru. Albo ja jestem daltonistą. Chyba to pierwsze, raczej. Odkrył, że podłoga torowa. No niemożliwe. Nie wiedziałem. Co, no co ty nie powiesz? No co ty nie powiesz, Pawle?
Dobra, ee...
Paweł. No. Dobra, ale ziomeczki, nie kończymy tego filmiku, bo dokończymy go razem, bo y, tutaj Seba, Seba musiał kończyć, ale to jest co innego, bo jeszcze ja i on.
Ponieważ, ponieważ sobie poszedł sobie, poszedł sobie kolacji, kolacyjkę zrobić. Kanapeczka, serek.
No, ale to później wróci, ale raczej to już nie będziecie tego oglądać, bo on wróci za jakieś dwie godziny, a ty jak materiał jakby trwa dwie godziny, to by to nie miało sensu, bo lepiej by miało sens, jakby to był live, ale to nie jest live, to jest normalny odcinek, a jak jest normalny odcinek, to to nie będzie trwał dwie godziny, bo to jest bez sensu, bo wiadomo, że tego nie obejrzycie, a jak tego nie obejrzycie, to nie będzie wyświetleń, a jak nie będzie wyświetleń, to nie będzie pieniędzy i właśnie tego to wychodzi, więc nie polecam ogólnie, nie polecam.
Ale nawinął, jak Travis Scott.
No, bo jestem Tra- Travis Scott chyba, Travis Scott chyba, a nie, jak kto.
Ty gdzie ty w ogóle jesteś?
Travis Scott, okej.
Bo ja się boję, się boję, boję się, boję, że ja albo krążę wokół spawnu, albo przyszedłem na milionowe kratki.
No podaj y, koordynaty, koordynaty, bo ja jestem na minus.
E, minus pięćdziesiąt cztery yy, i minus sześć. Czyli jednak krążyłem wokół spawnu.
No to, no to krążyłeś wokół spawna, ja sobie poszedłem pięćset kratek dalej.
E, jestem właśnie koło spawna i zobaczyłem jakieś arcydzieło. arcydzieło. Kolejne w tym miesiącu.
Ciekawe, co by zrobił.
Kurde, szkielecie! Zwalony.
Dobra, no to chyba dobrym pomysłem będzie iść do cave'a, nie? Bo y, w cave'ie będzie tak spoko, jakby, y, jakby wiesz, wiadomo, nie?
Mordo, każdy to wie, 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 wie. Że kury się je, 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 je. Że kury się je. Nie wyleciało Bobo. Ale już.
<clears throat> Opa, dobra. Czekaj, bo zabijam śmiecia, znaczy no dobrego człowieka, bo oczywiście family, family friendly content.
Znaczy, no wiadomo.
Michał jak zwykle zabawny.
Nie, nie bluźnimy.
Tylko że to nie jest zabawa. To jest czysta prawda.
Nie bluźnimy, nie bluźnimy. Ty to je lepiej.
O nie!
Ty to, ty to powiem ci, powiem ci o piorun pier.
Jesteśmy zgubieni.
Nawet nie powiem, co dalej. Yy, powiem ci, że ty lepiej, ty lepiej poleć se do Nowego Jorku i zobacz sobie Compton.
Pierni...
Znaczy yy, tego, bo wi- wiadomo, że Compton jest na Los Angeles, ale, ale to nie zmienia faktu, żebyś tam nie poleciał, bo jak tam polecisz, to spotka gangusy, gangusy, tak, i nie zazdrościłbym ci wtedy i patrzyłbym yy, tego, na twoim miejscu patrz tego, yy, na twoim miejscu ja bym ten piecyk gdzieś w innym miejscu schował, bo powiem ci, że to nie jest dobre miejsce, bo ja sobie je wezmę.
Czy ty mi zabrałeś moje jedzenie?
Jeżeli mnie uderzy teraz siekiery, to cię z-, y, nie powiem, y, co rozsmaruję na, na tym świecie.
Ej, nie dotknąłem cię!
A ja cię dotknąłem i co? I co?
Ale to był żarcik!
Oj.
Nienawidzę cię.
Sorry, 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 przepraszam. Zobacz, masz te itemy na spawnie, chodź tutaj. No co za dobry człowiek, pająk.
Ale to nie jest człowiek.
Ja ci wkładam do piecyka jakby, jakby co, nie? Jakby spoko. Masz, masz, masz.
Wkładasz?
No. Ja nie zabieram, nie zabieram, proszę. Bo ja potrzebuję. Moje, twoje, nasze wspólne, wiadomo, nie znasz to przecież, to nie? No właśnie. Współpraca. Widzisz, jaka współpraca, widzisz? I za współpracę oczywiście musisz zapła- zapłacić, więc ja sobie samo zapłaciłem od, sie- od ciebie, bo sobie wziąłem jedzonko i to tak właśnie wygląda w tym życiu. Jeżeli byś potrafił tu wejść, a nie potrafisz, więc yy, spoko. O ty dobry człowieku! Ziomeczku, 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 ty lepiej uważaj i obserwuj swój piecyk, bo jak będziesz tył, to będziesz gówno, no a nie człowiek. I zaraz mnie zabijesz, bo się potknąłem. A, tak nie fajnie.
Jezus.
To sam.
Nie! Nie!
A tu myślałem, że ja mam pół serca.
Nie! Nie!
<laughs>
No nie!
Ziomeczku, jedno serce. O, przypominam, jakby kto. O, fuck. Dobra, nie, ej, dobra, weźmy się, ogarnijmy, bo ja ci nie zabierałem rzeczy, tak, a ty mi właśnie zabrałeś wszystko.
Nie.
Jesteś właśnie taki dobry.
Nie, wcale.
No właśnie, widzisz. A, a ja chciałem, a ja chciałem tego.
Nie no, masz.
No to daj. No, bo ja takie rzeczy miałem na pewno. Kurczak jeszcze pieczony. No. Łopata. Masz szczęście.
Łopaty nie mam akurat.
Dzięki za drewno. I idziemy. Co? Ja już mam full tego zdrowia, dzięki, że mnie zabiłeś. O P C. O, jeszcze kill off i crafting. Co ja tu spotykam? Na swojej drodze. Szkielet głupi. Stupid skeleton.
Dobra, musimy pomyśleć nad miejscem, gdzie założymy Szymonowice.
A wiesz jak jest, wiesz jak jest, jak się masz po hiszpańsku?
Bo, słuchaj.
A wiesz jak się masz po hiszpańsku?
No jak?
No nie powiem ci, bo ja nie jestem Bill Gates, żeby kupować ci rzeczy za, za pięć złotych. Yy, więc yy, ogólnie como estas, yy, ziomeczku? Wcale nie tak, że tego, że sprawdziłem w Google. Yy, tu translator, więc powiem ci, powiem ci, że płyniałem łódką chyba raczej, wiesz, wiesz mordo?
Ja myślę, że to jest taka wyspa, ale my myślimy...
Masz łódkę, masz łódkę.
Ja myślę, że to jest taka wyspa, ale my myślimy, jakby to był jakiś kontynent.
Ej, masz drewno tropikalne albo akacjowe, bo ja nie mam to tyle, ani można nie.
Ja nic nie mam! Czekaj, może, może na początek weźmiemy jakieś ziarna kakao.
No to trzeba zebrać. To sobie bierz, ja robię łódkę.
A czekaj, a masz jakąś sadzonkę tego drzewa? Wiesz, tego, tego?
Mam akacjowego. O, dołączył dobry człowiek. O imieniu Seba, więc, yy, więc albo dołączasz, albo dołączasz, bo nie widzę innej opcji. Skoro tu już dołączyłeś na ten, yy, na tą yy, konwersację yy, grupową na aplikacji yy, WhatsApp, znaczy Messenger, więc yy, musisz dołączyć do gry.
Nie.
A my już płyniemy. No to, no to się rozłączasz. Dobrze, płyń.
A i bardzo możliwe, że płyniemy jakieś dwadzieścia tysięcy kratek stąd, bo musimy znaleźć mi...
Dobrze, ja płynę.
Zamknij się! Musimy znaleźć miejsce.
Ziomeczku, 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 bo psujesz nam film. Yy... Dobra, czekaj.
Nara, ja kończę, pa.
Bo musimy... My, my te... Co? Bo wiemy, ale...
Elo. Elo.
Ale powiem ci, że my teraz szukamy miejsca do założenia Szymonowic.
Jak będziemy się zabijać i ginąć, to jakoś średnio to widzę.
Ja też.
A, nie widzę ogólnie.
Musimy znaleźć jakąś... Nie!
Taki debil. Gdzie zdechłeś?
Ja pierdzielę, serio? Serio?
Trzy serduszka.
Are you sure about that? Masz, wiesz gdzie to jest? Dam ci kordy jak chcesz. Minus trzysta czternaście i załóż te kapcie, bo yy, jak nie założysz, to dostaniesz wilka, jak będziesz siedział na tym bruku. Tak babcia mówiła. Właśnie.
Czekaj, minus trzysta trzydzieści cztery i co?
I siedemdziesiąt siedem, a siedemdziesiąt siedem to liczba, do której brakuje jeszcze dwóch siódemek i będzie Big Win Casino! Oczywiście, bo ojciec codziennie tam chodzi i wygrywa duże pieniądze, a potem je prze, przewala i znowu się w kółko kręci, więc biznes i biznes. Biznes is biznes. I właśnie, cztery siódemki Big Win, pamiętajcie. Kasyno. Automaty, wtorek i sobota. Bierzcie przykład z ojczyma. Właśnie. Bo ojczym to dobra morda, a, a nie tak jak yy, tego.
Nie tak jak większość ludzi.
Dobry tego. Yy, no. Ojczym Big Win siedem, cztery siódemki i wiesz, dziesięć koła i robi bank i straci wszystko. Tak, tak to już jest. Tak? On tak bardzo potrafi grać właśnie w te kasyno. Casino Games, no właśnie. Tak to właśnie jest, jak się ma wiedzę minus zero I Q.
Gdzie ty jesteś?
Minus, znaczy, no nieważne. Ale nieważne, ziomeczku. Ja jestem to, co ci podał. Jeszcze bym zdechł, przysięgam ci, serio.
trzysta trzydzieści cztery, siedem.
Wpadłem do tego cave'a tam, gdzie straciłeś swoje itemy.
A ty wziąłeś moje itemy, czy jak?
Nie, one leżą cały czas tutaj, co masz się wziąć? Co ja jestem? Kto ja jestem?
Mój tragarz.
No chyba... No chyba nie twój, nie powiem kto. Znaczy, bo nie mam pomysłu na kto, co powiedzieć, więc... Więc nie powiem nic. Idziesz na te kordy, czy znowu zdechniesz od tego? Od creepera, znaczy szkieleta.
No jestem na trzysta pięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt siedem.
No to musisz się trochę cofnąć, bo to musisz na minus iść po pierwsze i trzysta dwa, trzysta dwanaście.
Wiem.
Albo trzysta czternaście.
trzysta dwanaście, dobra.
A ja tu czekam i tego, koniec wakacji, właśnie tak.
Dobra! Gdzie ty jesteś, no? Jestem na trzysta, minus trzysta jedenaście, sześćdziesiąt pięć.
Minus trzysta jedenaście, no to minus trzysta czternaście, minus siedemdziesiąt cztery i uważaj, bo tu creeper jest, który wysadzi twoje itemy. Nawet nie czuję, że rymuję. No i po itemach. G G. Żartuję.
Żartuję sobie, tak, właśnie. Bo ja sobie tak lubię żartować. Idziesz tutaj, czy, czy ty pomyliłeś plus z minusem? Albo minus z plusem?
Nie! No właśnie o to chodzi, że ja idę, a nie biegnę, bo nie mam głodku.
A, no i co? I nie możesz...
Widzę nickname.
Idziesz pięć minut przez tego? Mm, czekaj. O fuck, no ja zaraz zdechnę. I się skończy granie w tę gierkę.
Ej, ej, co to ma być?
O, już jesteś.
Dopiero to odkryłeś?
Ziomeczku. Powiem ci, żebyś se wsadził ee, ogórka do zlewu. Bo tak to się rymuje, dlatego tak mówię. <laughs> No właśnie.
Dobra.
Dobra, koniec gadania.
Czas rymowania.
Idź do, do... No, koniec, koniec gadania i rymowania i, i się szlajania po tym płaskim świecie.
I co? No faktycznie.
Jak płaskie koleżanki w mojej okolicy.
Dobra.
Powiem tak. Zostawcie dwa, zostawicie lajka i subskrypcję, bo zbieramy na... No to... <laughs> Jaki debil! Tak to właśnie jest, jak się gada o lajkach. Widzicie, musicie zostawić lajka, bo jak nie zostawicie, to on będzie tak ginął i teraz... I musi dojść teraz tutaj, ale tak to nie da rady, więc jak zostawcie, zostawicie lajka i suba, to powiem wam, że odwróci się ten los i, i mu pomożecie, naprawdę, bo on się stara. Stara się, a mu coś nie wychodzi.
No.
Więc no.
Staram się jak mogę, widzowie.
Więc teraz kolejne nowe kordy to jest cztery, sześć, osiem, minus sześćdziesiąt dwa.
No tak, ale... Ale zobaczymy się tam już w następnym odcinku, ponieważ właśnie kończę ten odcinek pięknym zginięciem moim i ogólnie, widzowie, zapraszam was do zasubskrybowania mojego kanału, do wejścia na kanał Michała, czyli Skater.
A tak, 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 dokładnie. Zasubskrybujcie, dajcie łapkę. Nie mam, nie mam kanału, ale możecie i tak wejść, więc zapraszam na mój kanał, który nie istnieje, ale spoko, więc jakby możecie zostawić niewidzialną, w sensie nieistniejącą subskrypcję i łapkę, więc no, dzięki! Tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. No i elo.
No i żegnamy się i widzimy w następnym odcinku, który możliwe, że będziemy robić challenge kto szybciej umrze.
Elo, ziomeczki. Elo.
No.
Tak, no.
Dobra.
Elo.
No to do widzenia, widzowie.
Siemano.
Trzymajcie się.
Siemano.